Hej, witam Was na kanale Klocki Lego. Dzisiaj zaprezentuję Wam drugą moją makietę, którą zrobiłem sam. Czemu tak długo nie było odcinka? Ponieważ robiłem tą makietę i jeszcze coś. To Wam pokażę w następnym odcinku. Dobra, makieta się prezentuje tak. Widzicie tutaj takie jakby górzyste już się robią tereny. Tutaj jeszcze zielona trawka. Ludzik tak wygląda. Rebeliant z czarną peleryną i z kapturem. Ma on tutaj, dobra, czekajcie. Ma on tutaj lornetkę taką i jeszcze taką broń. Tak się prezentuje. Z przodu tak, czekajcie. Z przodu tak, z tyłu tak. I słuchajcie, też chciałbym powiedzieć, że zapraszam Was na kanał Klocki Kanał. Bardzo fajny kanał. <laughs> Robi bardzo fajne filmiki, recenzje zestawów, też robi te swoje różne makiety, takie bardzo już duże. Więc zapraszam na jego kanał. I dziękuję Wam za 7 chyba subskrypcji, jakąś tak, albo nawet 8, nie wiem. Ale zapraszam Was serdecznie na ten kanał. Kolejny odcinek z makiet. Możliwe, że będzie w następny tydzień, ale planuję jeszcze... Czekajcie. Planuję jeszcze w ten dzień jeszcze coś nagrać. Między innymi ten statek taki, mój własny, który zobaczycie. On jest dość duży, z szarych klocków, no już wam nie będę raczej tak mówił, ale z takich szarych klocków właśnie. I ma ludzika, auto przejechało, przepraszam was bardzo za to. No ale co, tak się prezentuje. Bardzo fajnie według mnie. Nie wiem, jak wam, napiszcie pod filmami, czy wam się podoba. No więc ja was żegnam. Cześć. Pa, pa.